Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę wam samicę, która mi się wykociła. Gniazdo miała sprawdzane. Młodych jest 5. Jeden żółty taki jak samiczka, jeden taki czarny i reszta srogatych. No więc przejdźmy, pokażę wam gniazdo teraz. To jest młody, tam jest taki czarnowy. Tu zaś widać, właśnie się najadły i sobie śpią. Klatki miały dzisiaj czyszczone. To jest ich mama. Nie udało mi się jej sprzedać, więc się wykociła. Co się poradzi. Może mi się uda nagrać, może je będzie karmiła, ale wątpię. Nie, jadły już to. Myślę, że nie. No to ja myślałem, że nie. Więc jeszcze pan dzwonił. Wystawiłem w ogłoszeniu na internecie te małe, co ich było 12, zostało ich 11. Dzwonił do mnie pan. I nie, ma dzwonić jeszcze dzisiaj. Nie, może je sprzedam, może nie. Zobaczymy. A młode oczywiście mają 5 dni. Wykociła się we wtorek. Młode mają bardzo ładną, znaczy budowę ładną. Bardzo ładne są, duże. Jestem zadowolony. I myślę, że to było w tym filmie wszystko. I oczywiście jeszcze jedno, tak powiem, próg 7 łapek. A i oczywiście dziękuję wam bardzo za te 12 subskrypcji w tak krótkim czasie. To jest zaledwie w 2 tygodnie. No to dziękuję wam bardzo za te 12 subskrypcji. I co to jeszcze powiedzieć? I oczywiście ten jeszcze próg 7 łapek w górę i kolejny odcinek. Już mam pomysł na odcinek, ale nie będę wam zdradzał. Tu poidło sobie przyniosłem, tam. Już mam pomysł na odcinek, ale próg 7 łapek. I teraz też może być bardzo długo, może nie być odcinków, ponieważ znowu mi wypadły wyjazdy. Wypadną, bo jeszcze nagrywam w sobotę. Film powinien być albo w niedzielę, albo też w sobotę.
I w poniedziałek znowu jadę, więc nie wiem, jeszcze może za tydzień też nie będzie nie wiem, tak teraz na pewno będą rzadziej, bo się już wiadomo, kończą wakacje, nie będzie tego czasu, nauka, nie będzie czasu, żeby tak dużo tego nagrywać. Teraz myślę, że tak 2-3 odcinki tygodniowo myślę, że będą. Myślę, że więcej ich nie będzie. No, teraz już kończą się wakacje, trzeba książki pokupić i w ogóle. No więc próg 7 łapek, kolejny odcinek. No więc cześć.